Cześć moi drodzy, chciałem wam pokazać, bo chciałem sprawdzić, bo chyba tłumacz można zrobić, żeby tłumacz działał. Ja go teraz będę testował. I na ten temat muszę wideo opublikować. Jak jest włączony tłumacz, to taka czerwona kreska pod spodem się pojawi. A teraz ja muszę sprawdzić, gdzie to się chyba tłumaczy. Tutaj napisy. O ile się nie mylę, to w opcjach, gdzie to było? Na szczęście znalazłem przetłumacz automatycznie, dam polski. Sprawdzę, czy to będzie działało.
You were right to equate the final judgment with works that will either condemn or balance the weight of a human's existence on earth. Yes, the book of life will be opened, the ledgers will be brought forth, and although I paid for your souls in full, your merits during your lifetime will also be weighted against your sins. This is the second judgment, which is not meant for my bride, but for the souls waiting in the bowels of the earth, because they did not accept and live for me. This will be a time of extreme sorrow.
Niestety, ale jest taki problem, moi drodzy, z YouTube tłumaczem. Jestem chrześcijaninem i nie wszyscy język angielski rozumią. Mówię o osobach starszych i tych, które w szkołach uczyły się rosyjskiego. Może nie tłumaczę super idealnie, ale tłumaczę w miarę dokładnie. To jest ważne. To jest strona Love Letters from Jesus. Wielu z was jest ludźmi, którzy śledzą wydarzenia czasów ostatecznych. Mój kanał nie jest kanałem, który jest o proroctwach, głównie o komputerach, ale teraz wam pokazuję, że możecie włączyć napisy. Jest taka opcja, jest taka możliwość. Na szczęście można przetłumaczyć, jak to zrobić, aby przetłumaczyć. Z angielskiego to może być trochę kłopotliwe, ale możecie wybrać sobie. Tu przetłumacz automatycznie język polski. Będę musiał to jednej osobie okazać, jak tłumaczyć. To był tutorial dla wszystkich, którzy chcieliby przetłumaczyć poselstwa chrześcijańskie z języka angielskiego na polski. Dziękuję, życzę wam miłego dnia.